Czy rosną szanse, że w tym roku będziemy mieli dwie obniżki stóp procentowych? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak odbierasz komunikat RPP lipcowy i to, co powiedział prezes NBP? Rzeczywiście dwie obniżki aż?
Jest szansa nawet na 3 obniżki, jeżeli oczywiście Rada Polityki Pieniężnej zdecyduje się na dosyć szybkie rozpoczęcie, powiedzmy, że cyklu obniżek stóp procentowych, gdyż no, profesor Glapiński dosyć jasno dał do zrozumienia, że cykl podwyżek się zakończył, choć dla rynku było to już wiadome w zasadzie od wielu miesięcy, bo ostatnią podwyżkę mieliśmy no niemalże rok temu i przez dłuższy czas mieliśmy, prawda, utrzymywanie tych stóp procentowych na niezmienionym poziomie. Natomiast może się okazać, że jeżeli zostaną spełnione dwa kryteria, no to we wrześniu będziemy mieli pierwszą obniżkę stóp procentowych. Tymi kryteriami jest przede wszystkim spadek inflacji CPI poniżej 10%. Jeżeli chodzi o inflację CPI za czerwiec, to mamy 11,5%, więc jest szansa na to, że w sierpniu za sierpień będziemy mieli właśnie ten spadek inflacji poniżej 10%, biorąc pod uwagę, że mamy dosyć wysoką bazę związaną z cenami energii, z cenami gazu z zeszłego roku. A drugim takim czynnikiem, który ma jakby popierać obniżkę, no to jest projekcja inflacyjna, która wskazuje na spadki. No i w zasadzie
No ale z tej projekcji NBP-u najnowszej to bardzo jest odległe w czasie osiągnięcie celu inflacyjnego, więc ja bym nie odbierał tych informacji płynących z NBP-u jako jednoznacznie optymistyczne. To raczej optymizm prezesa jest dużo większy niż analityków NBP-u.
dopóki nie usłyszeliśmy tak naprawdę słów ze strony profesora Glapińskiego, to większość rynku wskazywała na to, że te projekcje w zasadzie nie dają takiej mocnej podstawy do obniżek stóp procentowych, ponieważ w zasadzie nie różniły się zbyt mocno od projekcji marcowych. Natomiast co powiedział profesor Glapiński, to jest to, że projekcje mają dać pewność, że inflacja zmierza w dobrym kierunku, czyli projekcja przewiduje to, że inflacja w dalszym ciągu będzie spadać, więc to w zasadzie daje mandat według tych wytycznych do obniżek stóp procentowych. Oczywiście to, czy jest to zasadne, czy nie, to oczywiście to pozostaje w gestii Rady Polityki Pieniężnej. Natomiast też trzeba pamiętać o tym, że inflacja na koniec tego roku może odbić ze względu między innymi na ceny paliw.
No właśnie, znów na efekt bazy, tak? Znów efekt bazy się pojawia tutaj, prawda?
Dokładnie tak. Ten efekt bazy największy w tym roku powinien mieć miejsce w październiku, więc to też może być wykorzystane do tego, żeby właśnie zadecydować o tym, że będzie miała wtedy miejsce druga obniżka, czyli pierwsza może mieć miejsce we wrześniu ze względu na potencjalny spadek inflacji poniżej 10% za sierpień. Natomiast druga obniżka potencjalnie mogłaby mieć miejsce w październiku, ze względu na to, że wtedy mamy tak naprawdę największy efekt bazy, choć trzeba pamiętać o tym, że inflację za październik poznamy już oczywiście po październikowej decyzji, więc jakby to może być też wykorzystane do tego, że ta podwyżka, obniżka, przepraszam, będzie uzasadniona, ale też warto podkreślić to, na co zwróciłeś uwagę, że ten efekt bazy już od października będzie słabnął. Mamy też, obserwujemy dosyć wysokie ceny paliw w tym momencie względem tego, co obserwowaliśmy w listopadzie i w grudniu, więc jest tu dosyć duży potencjał do tego, że inflacja CPI na koniec tego roku dosyć istotnie odbije, więc oczywiście Rada Polityki Pieniężnej z profesorem Glapińskim na czele ma nadzieję na to, że inflacja na koniec tego roku spadnie w okolice 6-7%, ale
No bo właśnie, jeżeli 3 obniżki, to domyślam się 25 punktów bazowych, nie więcej każda, prawda? Czyli 6, 75 na 6. To by był maksymalny ruch.
tak, więc teraz takie przewidywania, powiedzmy, rynkowe, bazujące na tym, jakie stanowisko ma Rada Polityki Pieniężnej, jest takie, że no, najprawdopodobniej będzie to cykl i będą to dwie lub trzy obniżki w tym roku. Rynek stopy procentowej, kontraktów na stopy procentowe przewiduje 100 punktów bazowych w perspektywie 12 miesięcy.
A to jest właśnie ciekawe, bo inwestorzy też oczywiście przewidują, jakie będą obniżki stóp procentowych w innych krajach. Jeżeli chodzi o Europę, no to Czechy i Polska. Tam spodziewane są największe obniżki stóp procentowych.
Tak, w Czechach nawet większe obniżki, też mamy oczekiwania.
No bo oni mają stopę referencyjną 7,0, my 6,75.
Tak, teoretycznie powinniśmy się zrównać z Czechami, jeżeli obniżki miałyby być podobne, tak jak oczekiwania rynkowe. Natomiast oczekiwania na obniżki są jeszcze mocniejsze w krajach Ameryki Południowej, w Chile oraz w Brazylii, aczkolwiek tam sytuacja jest zupełnie inna, ponieważ tam mamy stopy rzędu powyżej 11% w Chile, 13% w Brazylii. Inflacja jest tam zdecydowanie niższa, bo jest to około 4% w Brazylii, 7% w Chile, więc tam mamy bardzo wysokie realne stopy procentowe. Natomiast w Polsce i w Czechach wciąż mamy ujemne stopy procentowe, więc tamte obniżki mogą być zdecydowanie większe. Natomiast w Polsce i w Czechach najprawdopodobniej będzie to dosyć umiarkowany ruch na poziomie 25 punktów bazowych na posiedzenie. I też trzeba pamiętać o tym, że w przeszłości, kiedy Rada decydowała się na obniżki stóp procentowych, to był to w zasadzie cykl. Nigdy nie było tak, że to była jedna lub dwie obniżki, tylko mieliśmy w zasadzie dłuższy cykl obniżek, więc teraz można oczekiwać, że przynajmniej te 100 punktów bazowych w perspektywie roku, być może nieco dłuższego czasu przynajmniej zobaczymy, jeżeli Rada zdecyduje się na to, żeby ten cykl rozpocząć właśnie we wrześniu czy w październiku. Natomiast też to może być zachwiane poprzez ewentualne odbicie inflacji, ponieważ jeżeli inflacja na koniec tego roku dosyć istotnie odbije, no to może to poddać pod wątpliwość obniżki stóp procentowych, więc mamy tak naprawdę dosyć ciekawą sytuację. Natomiast wydaje się, że Rada Polityki Pieniężnej nie będzie czekać do kolejnych projekcji inflacyjnych z listopada, aby zadecydować o obniżce stóp procentowych. Teraz kluczowe pytanie jest takie, czy inflacja spadnie poniżej 10% w sierpniu, czy dopiero we wrześniu.
O tym, czy w tym roku dojdzie do aż 3 obniżek stóp procentowych, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję również.